Lider PKO Bank Polski Ekstraklasy Jagiellonia Białystok w 28. kolejce podejmuje Cracovię. Pasy już bez trenera Jacka Zielińskiego, w jego miejsce Dawid Kroczek w duecie z Tomaszem Jasikiem, czyli dotychczasowym asystentem Zielińskiego. Na trybunach ponad 18 tysięcy kibiców, którzy już w 9. minucie mogą się cieszyć, bo jest 1-0 dla gospodarzy. Wrzutka Bartłomieja Wdowika w pole karne, a Virgil Gica pakuje piłkę do własnej bramki. Jaga obejmuje prowadzenie. Ale Cracovia rusza do odrabiania strat. Benjamin Kalman w wyścigu z Adrianem Dieguesem, przewracany napastnik Cracovii. I jaka będzie decyzja sędziego? Paweł Raczkowski decyduje, że Diegues zasługuje na czerwoną kartkę, że Kalman wychodził na czystą pozycję, a więc od 16 minuty Jagiellonia musi grać w dziesiątkę. A goście próbują przewagę jednego zawodnika wykorzystać. Virgil Gica strzela przewrotką, ale dobra interwencja Zlatana Alomerowicza. Dzieje się bardzo dużo w tym spotkaniu. 22 minuta i kolejna akcja Cracovii. Benjamin Kalman, Kalman do Michała Rakoczego. Jest 1-1. A więc Cracovia szybko strzela gola po tym, jak z boiska wyrzucony został Diegues. Gol Rakoczego, gol numer 5 w tym sezonie. Asysta Benjamina Kalmana i tym razem Zlatan Alomerović bezradny. Ale bezradna jest też Jagiellonia, która po dobrym początku meczu, od momentu, w którym gra w dziesiątkę, ma problemy. Teraz Patryk Sokołowski chciał wykorzystać to, że Alomerowicz wyszedł z bramki i niewiele zabrakło. Świetne uderzenie Sokołowskiego i piłka odbija się od poprzeczki. Wciąż 1-1, ale to nie koniec emocji. Olafsson do Hoskonena i Cracovia prowadzi. Pytanie, czy tutaj nie było spalonego, to będziemy sprawdzać, ale na razie tak, już widzimy, że spalonego nie było, minimalnie zadecydowała pięta Tarasa Romanczuka, a więc asysta Dawida Krystiana Olafsona i gol Artu Hoskonena. Cracovia już w tym meczu prowadzi, a teraz strzał Kakabadze z dystansu i Alomerowicz znów musi pokazać swoje umiejętności, chociaż akurat to uderzenie nie było jakieś bardzo trudne, natomiast teraz no to była fantastyczna interwencja. Znów próbował zaskoczyć bramkarza Jagi Sokołowski, tym razem ze zdecydowanie bliższej odległości. No i piękna parada golkipera.
Gospodarzy. Cracovia przejęła totalnie inicjatywę. Kolejne uderzenie Kakabadze z dystansu i znów interwencja Zlatana Alomerowicza. Jesteśmy po drugiej stronie murawy, to w tej pierwszej połowie po czerwonej kartce dla Diegueza nie działo się zbyt często. Strzelał Jesus Imaz, ale tutaj patrzymy na tę sytuację, w której Olafsson fauluje i sędzia Paweł Raczkowski po analizie VAR dyktuje rzut karny, a Afimico Pululu, Sebastian Madejski broni jeszcze Imaz i druga interwencja, ależ fantastyczna podwójna parada bramkarza Cracovii. Sebastian Madejski bohaterem pasów, jak on to zrobił? Najpierw obroniona jedenastka Pululu, a później dobitka Imaza i dzięki niemu Cracovia wciąż prowadzi, a teraz niewiele zabrakło. Byłby gol samobójczy, to już początek drugiej połowy. Bardzo blisko wyrównania Jagiellonia. I biegniemy w drugą połowę. Makuch do Atanasowa i Jani Atanasow podwyższa na 3-1. No niesamowite, miała swoje szanse Jagiellonia, żeby doprowadzić do remisu, ale to Cracovia prowadzi już 3-1, a może być wyżej. Jednak pojedynek z Alomerowiczem przegrywa Mikkel Maigaard, a wszystko obserwuje kontuzjowany Kamil Glik. Jeszcze w końcówce akcja Wdowika i strzał Imaza, ale wynik się już nie zmienia. Niespodzianka w Białymstoku po szalonym meczu. Jagiellonia przegrywa z Cracovią 1-3. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.